Cześć, nazywam się Tomiwodnik, Motowłóczykij. Moim pomysłem na spędzanie wolnego czasu jest jazda na motocyklu. Turystyka motocyklowa jest sposobem na odwiedzenie wielu fajnych miejsc w Polsce i za granicą.
Witajcie w trzecim dniu wycieczki po czeskiej i saksońskiej Szwajcarii. Plan na dziś to dokończenie zwiedzania atrakcji tego regionu. Ale zacznijmy od początku. Tak jak wspomniałem w części drugiej, pogoda potwierdziła się. Całą noc padało, a poranek też nie był optymistyczny. Na szczęście portale pogodowe były bardziej przychylne i wskazywały, że około godziny 10 w naszym rejonie ma się rozpogodzić. Więc niespiesznie zjedliśmy śniadanie i liczyliśmy, że prognozy się potwierdzą. I rzeczywiście, około godziny 10 zaczęło się przejaśniać, więc zebraliśmy się i ruszyliśmy do pierwszej tego dnia atrakcji, a był to wodospad Lichtenhainer. To najpopularniejszy wodospad Saksonii Szwajcarskiej. Znajduje się w jednej z dzielnic Sebnitz, na strumieniu rzece o nazwie Lichtenhainer Bach. W 2021 roku po ulewnym deszczu zapora wodospadu została zniszczona, więc obecnie jest to mały strumyk. I tak niestety jest, nic porywającego, dlatego też ruszyliśmy w dalszą drogę w pogarszającej się aurze, co skutecznie nas zniechęcało. Ale nie poddawaliśmy się, brnęliśmy dalej, licząc, że w końcu chmury się rozstąpią i ukażą piękne błękitne niebo ze słoneczkiem. Jak to się mówi, dobrych ludzi los zawsze wynagrodzi. Tak się stało i tym razem. Dojeżdżając do kolejnej atrakcji, którą dzień wcześniej wyśledziliśmy ze współtowarzyszem, był zamek na wzgórzu w miejscowości Hohenstein, zbudowany na potężnych piaskowcowych skałach, które doskonale zastępują mury obronne. Co ciekawe, jest dostępny do zwiedzania za darmo, ale dostępna jest tylko wieża widokowa na okolicę, ogrody, cela więzienna oraz sala z eksponatami. Tych dwóch ostatnich nie zwiedziliśmy, może następnym razem przy okazji. Generalnie ten dzień chyba nie był moim najlepszym, jeśli chodzi o nawigowanie i dogadywanie się z nawigacją. Tą drogą jechaliśmy dzień wcześniej i nie wiedzieć czemu nawigacja dziś nie chciała prowadzić drogą S165. Czym byłem bardzo zdegustowany, bo agrafki, jakie nas czekały od miejscowości Hochstein, były tak przyciągające, że nie zwracałem uwagi na znaki. Dopiero po przejechaniu tego odcinka trasy, nie spotykając na niej ani jednego motocyklisty, na postoju przy punkcie widokowym na formację skalne Bastei kolega z naszej paczki poinformował, że jest ona zamknięta dla motocykli w weekendy i święta. Od razu mi się zrobiło gorąco i zdałem sobie sprawę z dwóch rzeczy. Pierwsze, jakiego mieliśmy farta. Po drugie, to nawigacja dzisiaj mądrzejsza jest ode mnie. Punktem kulminacyjnym dzisiejszego zwiedzania była formacja skalna o nazwie Bastei, czyli po polsku Baszta. Bastei jest jednym z najbardziej znanych punktów widokowych w saksońskiej Szwajcarii i najczęściej odwiedzanym miejscem w tym regionie. Turystów przyciągają tam widoki na kurort Rathen, Łabę i jej lewy brzeg. Wśród charakterystycznych punktów, które możemy zobaczyć z mostu, znajdują się twierdza Königstein i zespoły skalne Lilienstein oraz Pfeffenstein.
Kończąc dzisiejszą wycieczkę, odwiedziliśmy jeszcze jedną atrakcję, która zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Ale o tym za chwilę, bo chciałem wspomnieć o miejscowości Decin, przez który przejeżdżaliśmy. Znajduje się tu zamek w Decinie wraz z rozległymi dobrami pomiędzy pasmami Sudetów i Rudat. Stanowił od 1628 do 1932 roku własność arystokratycznego austriackiego rodu Thun-Hohenstein. Późnogotycki most z XV wieku, w którym przejeżdżaliśmy, a duże wow zrobił na nas mały biały pałacyk na pasterskiej skale wybudowany 100 lat temu, w którym od początku znajduje się restauracja. Ale wróćmy do tego, o czym wspomniałem. Przed Decinem zatrzymaliśmy się w Tiskich Stenach. Co to? To urocze, relatywnie nieduże i wciąż mało znane pośród Polaków skalne miasto w Czechach. Wieść niesie, że jest to jeden z piękniejszych fragmentów łabskich piaskowców. Spacer przez tutejsze formacje skalne, labirynty i galeryjki fascynuje nieziemsko. Trzeba przyznać, że Tiskie Steny, leżące na rubieżach Wyżyny Dzieczyńskiej, to szczególnie świetna destynacja, gdy spędzamy urlop pobliskiej czeskiej Szwajcarii. I na koniec ciekawostka. W Tiskich Stenach były kręcone sceny do opowieści z Narni. Lew, Czarownica i Stara Szafa. Więc mamy pewność, że jest tutaj pięknie i klimatycznie. Fajna atrakcja bez tłumu turystów, dostępna dla każdego. Oczywiście płatna, a nam się udało wejść za darmo, gdyż kasa jest czynna do 17. My byliśmy krótko po. Znajdują się tu dwie trasy. Całe zwiedzanie tego obszaru zajmie około 2 godzin. My nie zwiedziliśmy całego, co utwierdza mnie w przekonaniu, że jeszcze tu wrócę. I tak zakończyliśmy zwiedzanie w trzecim dniu. Dziś jeszcze obiadek w pobliskiej restauracji naszego noclegu, a jutro powrót do domu. Kończąc moją gadkę, jeśli podoba się Tobie, co robię, daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Teraz zamykam się i zapraszam do obejrzenia relacji wideo z muzyką w tle.
If you wait for, if you wait for.
If you wait for, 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 if you wait for.